Siema! Cześć, siemano widzowie, z tej strony wasza Aluna1337 i standardowo zapraszam Was dzisiaj na najlepszą stronkę do otwierania skinów, czyli CSGO Skins. Oczywiście z moim kodem, czyli z kodem ALUNA1337 macie 2 zł 10 groszy na start i plus 10% bonusu. Także tylko mój kodzik, tylko osoby pełnoletnie. Także jeśli macie 18 lat, to możecie skorzystać z mojego kodu i zapraszam Was serdecznie na odcinek. No to mamy tutaj Champions League, evencik potężny, różne skrzynki, także zaraz się będzie kończył, także korzystajcie. Oczywiście mój kodzik wpisujemy o tutaj, czyli kodzik ALUNA1337. Aktywujecie, możecie płacić blikiem, Vizą, Mastercardem, przelewem online, swoimi skinkami, bitcoinami, paysafe kartami i wiele, wiele więcej macie, także mega się opłaca, zapraszam Was serdecznie i możecie sobie tutaj właśnie jak te eventowe, to dodatkowo macie jeszcze właśnie tutaj te punkty, które później możecie ustrzelić sobie skinka, pohandlować bronią, albo tutaj król wzgórza. Jeszcze chciałam Wam przypomnieć, że w rozdawaniu prezentów macie tutaj 3 skinki, wpłacacie minimum 20 zł i bierzecie udział wtedy w tych trzech losowaniach. Tak. To znaczy wpisujecie mój kod za minimum 20 i od razu jest wiadome, czy wygraliście, czy nie, po prostu będziecie mieć czekajcie, o taki tutaj komunikat jak coś, żeby nie było niedogodności. Czy jakoś tak się to mówi. <laughs> Dobra, a w dzisiejszym odcinku lecimy sobie z bitwą za... Zapomniałam, za 150 chyba już, albo 140. Poczekajcie. Dobra, za 150, za 150. Także tutaj niezłe bitwy już można zrobić. Na przykład można otworzyć mojego ukochanego Lunar Case'a i od niego sobie tutaj zaczniemy. Tutaj najlepszy skin, czyli Sport Gloves. Także Techno Romano do nas wbił, o nie, wbił i nas rozjechał akaczem tutaj takim fajnym, no niestety, ale to nic, coś pokminimy tutaj może innego, może z jakimiś tutaj boostami, co? Jakieś tutaj boosty, damy sobie to, damy sobie jeszcze tutaj z tych droższych może.
Eagle Case'a, słuchajcie. A uspasu, oj, to za dużo będzie, za 150 musimy mieć. To weźmiemy sobie Danger Case'a i jeszcze jakąś tutaj Neon Glow Case'a 155, 4 skrzynki, standardowy i na dwóch lecimy. Standardowy na dwóch, znowu Techno Romano, mam nadzieję, że teraz my go rozniesiemy. Zobaczymy, zobaczymy, wyślemy mu jakąś tą... O, patrzcie! Kurde, 79, no, o, znowu czerwony skinek. Za 58, na razie wygrywamy, ostatnia skrzynka. O kurde, może być nie... O dobra, wygraliśmy 269, więc spoko. Na razie zapowiada się dobrze i skoro teraz wygraliśmy, to musimy lecieć teraz z underdogiem może? Underdogiem, to jest mój taki sposób, że jak wygramy, to później możemy przegrać i damy sobie underdoga i może to jakoś będzie. Raz nam to wypaliło w sumie, więc sobie przetestujemy to dalej. Więc bierzemy tak. Bierzemy tak. A otwórzmy sobie 3 cybercase'y i na underdogu, na dwóch. Na dwóch. I ty Tommy jakiś, X Tommy. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Okej, pust protokół jakiś. Słuchajcie, o, ostatnia skrzynia. O, chyba wygramy. Jest! Mamy 349 i dobra, patrzcie, taktyka. Teraz był underdog, to teraz damy zwykły tryb. Zwykły tryb i to może odda, co? To może odda, przynajmniej mam taką nadzieję. Tak, tylko... Weźmy sobie te dwie G2A case'a i za 50 to cybercase'a mamy 155, ale git. Dajemy sobie standardowy też na dwóch i zobaczymy. Technoromanu znowu tutaj nie poddaje się. Nie poddaje się, cały czas do nas włazi, słuchajcie. Ale to dobrze. To dobrze, bo trzeba go zmiażdżyć. Czerwony skinek, Bloodsport. Na razie wychodzimy na prowadzenie. Dwie skrzynki przed nami jeszcze. O nie. Angry Mob. O dobra, myślałam, że jest droższa. Trochę ostatnia skrzynia. I chyba znowu wygramy. Jest! Patrzcie, moja taktyka działa. Czyli zrobiliśmy tak. Pierwsza nam nie wyszła. Później był znowu standardowy, underdog, standardowy. Dobra, lecimy teraz z Underdogiem. Jak to teraz wyjdzie, to znaczy, że ten system my przerobili. No. Dobra. Repeat case jeszcze się zmieści. A, dobra. Mamy tak, tutaj mamy 6 skrzynek. Dajemy sobie underdoga, słuchajcie. I zobaczymy, co to będzie, co to będzie. Co to będzie, jak to będzie. Znowu Techno Romano, on naprawdę się nie poddaje. On się na nas uwziął. Mówię wam. To nie wiem, czy się uda znowu na niego wygrać. Teraz może być lekki przypał ogólnie. Chociaż nie jest tak źle. Nie jest tak źle, słuchajcie. Nie jest tak źle. Co my tu mamy? Dobra. Ty, dwie skrzynki. Na razie jest ok. Na razie jest ok. 8, 91, ostatnia decydująca. Uwaga, chyba wygraliśmy znowu. Yeah! Yeah! 221. No, same dobre bitwy. Same dobre bitwy. Dobra, póki ten nasz system działa, to znowu dajemy standardowy na dwóch. Tym razem weźmiemy sobie może z tych trzy droższe. Weźmiemy sobie USP Case'a. I to będzie za dużo już. I tego Spectrum Case'a i jeszcze jedną. To będzie za dużo. Może tą? Dobra, tą. I dajemy standardowy znowu na dwóch. Ciekawe, czy Techno Romano znowu do nas wbije. Chyba jak już tyle przegrał, to wątpię, żeby do nas wbił. Tak szczerze. <laughs> Poczekamy jeszcze, może się zastanawia, czy do nas wbić, czy nie. Jest! Mamy go! Ten odcinek się powinien nazywać Bitwy na Techno Romano chyba. A nie bitwy do 160, 150 zł, nie? <laughs> No ale dobra. O kurde, tu coś w ogóle nie wyszło. Dobra, tu ogólnie nie wyszło, więc no, dobra, on też jest na minus. Dobra, i takim tą akcentem kończymy. Lepiej, bo tutaj nas już sposób nie wypalił, więc lepiej dalej nie ryzykować, ale koniec końców chyba jesteśmy na plusie za te 160 bitwy, więc w sumie i tak spoko. Także dziękuję Wam wszystkim, że byliście. Przypominam jeszcze, że macie tutaj 3 skinki do wygrania, więc wpisujcie mój kodzik. Tylko osoby pełnoletnie, kodzik ALUNA1337, przypominam jeszcze raz. I zapraszam Was serdecznie na moje wieczorne streamki na Twitchu, na mojego Instagrama, TikToka, także wszędzie możecie.
Także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i widzimy się jutro. Na razie! Pyk! Uwaga, sprzedaj wszystko za pyk! Nic tam fajnego nie było, ok? No.